Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak połączyć Home Assistanta razem z Tuya Cloud. Ale zanim to chciałbym Wam podziękować. W ostatnim filmie poprosiłem Was o zostawienie oceny pozytywnej i zostawiliście aż 36 łapek w górę. Dzisiaj mam do Was zupełnie inną prośbę, a mianowicie chciałbym, żebyście zostawili subskrypcję pod moim kanałem, bo ponad 90% osób nie subskrybuje kanału, więc bardzo możliwe, że widzimy się po raz ostatni. A jeżeli ktoś z Was chciałby dostać również powiadomienie o nowym filmie na telefon komórkowy, to obok przycisku subskrypcja jest możliwość naciśnięcia dzwoneczka i wybrania tam wszystkie. Wtedy będziecie dostawali informacje o nowym filmie również jako powiadomienie na telefonie. Przejdźmy już do materiału. Żeby zainstalować Tuya Cloud, musimy wejść w ustawienia, urządzenia oraz usługi. W prawym dolnym rogu dodaj integrację i wyszukujemy tutaj integracji Tuya. Naciskamy na nią lewym przyciskiem myszki. Będziemy tutaj mieli parę pól do uzupełnienia. Już teraz możemy tutaj u góry wybrać Poland, natomiast pozostałe pola będziemy uzupełniali dopiero po założeniu konta na iot.tuya.com. Jeżeli nie posiadacie na iot.tuya.com konta, klikamy w lewym dolnym rogu Sign Up. Podczas rejestracji u samej góry musimy podać nasz adres mailowy, poniżej mamy hasło. Hasło musi zawierać jedną dużą literę, jedną małą literę, jedną cyfrę i co najmniej 8 znaków, maksymalnie 20. Poniżej powtarzamy hasło, później mamy company name, którego nie musimy uzupełniać, wybieramy Poland, akceptujemy warunki przed kliknięciem przycisku Next. Naciskamy Next, jeżeli wszystko już mamy uzupełnione. Teraz musimy się zautoryzować, że nie jesteśmy robotem, przesuwając puzzle w odpowiednie miejsce. Po przesunięciu puszczamy puzzle i na tej podstawie następuje autoryzacja. Kopiujemy z adresu mailowego kod, wpisujemy go w odpowiednie miejsce i dajemy Create Account. Po zalogowaniu IoT Tuya wita nas od razu tutorialem, który możemy sobie skipnąć. Pomocnik nam również nie będzie potrzebny. Przechodzimy bezpośrednio do Cloud Development. W tym miejscu znowu mamy tutorial odnośnie tworzenia projektów, który możemy spokojnie skipnąć, bo zaraz wszystko wytłumaczę. To przejdźmy do stworzenia nowego projektu. Klikamy Create Cloud Project i tutaj uzupełniamy od samej góry nasza nazwa własna, Home Assistant na przykład. Później wybieramy Smart Home, poniżej znów Smart Home i wybieramy okręg, w którym się znajdujemy, Central Europe Data Center. Dajemy Create.
Po lewej stronie wyszukajmy tutaj Device Status Notification. Przesuńmy to na prawą stronę. Przyda nam się to do jednego z kolejnych filmów o Tuya Local. Klikamy w prawym dolnym rogu autoryzację. Informacje, które tutaj mamy, będą nam potrzebne do konfiguracji, ale najpierw musimy połączyć z kontem Tuya. Przejdźmy do Device. Teraz klikamy na Link Tuya App Account, a następnie po prawej stronie Add App Account. Pojawił się kod QR, który będziemy musieli zeskanować aplikacją Tuya w naszym telefonie. W tym celu będziemy musieli otworzyć aplikację Tuya. Ja Wam tutaj bezpośrednio skanowania kodu QR nie pokażę, ponieważ wywali mi po prostu błąd, ale opiszę, jak to zrobić. Więc otwieramy aplikację Tuya. Teraz w prawym dolnym rogu jest przycisk Ja, który naciskamy. W prawym górnym rogu jest kwadrat z linią poziomą, którą musimy nacisnąć i włączy się nam skanowanie, które będziemy musieli potwierdzić przyciskiem, że zgadzamy się na wykorzystanie przez Tuya naszej aplikacji w telefonie od aparatu. Jeżeli już to zrobimy, pojawi się nam kolejny krok, czyli potwierdzenie logowania, które teraz widzicie na ekranie. Jak to potwierdzimy, przejdziemy już bezpośrednio na stronie do kolejnego. A kolejnym etapem jest ustawienie tutaj automatyczny link, który jest rekomendowany, i dla Device Permission ustawimy sobie możliwość odczytu oraz zapisu. Po wszystkim naciskamy przycisk OK. Na ekranie pojawi się nam informacja, ile urządzeń zostało wczytanych. Wracamy do pola, w którym już byliśmy, czyli konfigurujemy Home Assistant. Mamy tutaj identyfikator dostępu do Tuya IoT. Przechodzimy na IoT Tuya i kopiujemy Access ID. Wklejamy go w tym polu i teraz potrzebujemy hasło dostępu do Tuya IoT. Również wracamy sobie do IoT Tuya i tutaj mamy Access Secret, Client Secret. Mamy tutaj taki przycisk do skopiowania hasła, więc go naciskamy i znowu wracamy do naszego Home Assistanta. Wklejamy. Poniżej mamy do uzupełnienia konto. I tutaj ważna rzecz, musimy wpisać adres e-mail oraz hasło, które używamy w telefonie do logowania do aplikacji Tuya. Czyli nie używamy tutaj adresu mailowego, który użyliśmy przy zakładaniu konta w iot.tuya.com, .com, tylko używamy login, adres e-mail i hasło, które używamy do aplikacji Tuya. Wspominam o tym, ponieważ wyświetli Wam inaczej błąd, który ja również miałem i nie wiedziałem, jak go rozwiązać. Jeżeli macie błąd logowania 1106, prawdopodobnie również logujecie się złymi danymi. Miejcie to na uwadze. Po wpisaniu prawidłowych danych klikamy zatwierdź. Teraz możemy tutaj przypisać nasze urządzenia z Tuya do odpowiednich obszarów lub nacisnąć po prostu przycisk zakończ. Teraz musimy dodać tylko urządzenia do naszego Home Assistanta. Bezpośrednio Tuya wykryła nam aż 15 urządzeń i 36 encji. Z tych 15 urządzeń to również urządzenia, które są zapisane jako sceny, czyli sceny, które wykorzystuję na przykład w momencie, kiedy temperatura jest zbyt wysoka, uruchom coś, lub zbyt niska, uruchom coś, lub wyłącz, włącz i tak dalej. Ale mamy tutaj też nasze urządzenia. Między innymi mamy tutaj na przykład czujnik temperatury i wilgotności, który jestem w szoku, że ma aż tak dobrą baterię. Był on prezentowany na moim kanale, więc jeżeli chcecie, możecie sobie zobaczyć. Jak widzimy, ten czujnik działa w pełni prawidłowo. Moglibyśmy go tutaj sobie dodać, ale dodajmy coś ciekawszego, ponieważ ta integracja pozwala nam dodać również kamery, więc dodajmy kamerę. Dodaj do dashboardu i zobaczmy, jak taka kamera wygląda w naszym dashboardzie. Tutaj nasza kamera już się wczytuje. Jak widzimy, mamy podgląd bezpośrednio z kamery. Bardzo ładnie to w ogóle wygląda, jestem w szoku. Naprawdę bardzo ładny widok z naszej kamery. Jeżeli takie dodanie, jak teraz dodałem do naszego dashboardu, u Was by nie zadziałało, to pokażę Wam jeszcze inny sposób. Wchodzimy sobie w ustawienia, urządzenia oraz usługi. Wyszukujemy tutaj naszej integracji Tuya i przykładowo poszukajmy na przykład naszego urządzenia, który jest wentylatorem w mojej łazience. Możemy sobie tutaj stąd skopiować identyfikator encji. Oczywiście moglibyśmy tutaj dodać do dashboardu, ale zrobimy to w inny sposób, żeby Wam pokazać, że też jest taka możliwość. Przechodzimy do przeglądu, klikamy edytuj dashboard i tutaj dajemy dodaj kartę, poszukamy sobie według encji. Odszukało tutaj nasz wentylator, możemy sobie go podpisać wentylator, dajemy aktualizuj. Zaznaczamy nasz wentylator, dajemy kontynuuj, dodaj do dashboardu i mamy nasz wentylator dodany do dashboardu. Jeżeli chcielibyśmy ustawić miejsce, w którym się znajduje, to podpisujemy, dajemy zapisz i mamy wszystko zrobione. I teraz mogę sobie uruchamiać lub wyłączać nasz wentylator w łazience, w zależności od potrzeby. Ja sobie jeszcze zmienię kolor, żeby przy włączeniu było widać, że jest uruchomiony. My się widzimy standardowo za tydzień i pamiętajcie, zostawcie subskrypcję pod tym filmem, bo możemy się widzieć już dziś ostatni raz, a ja nie kończę nagrywać. Do zobaczenia.